Dobry Boże, ile razy żegnałam kogoś na dworcu, ściskając dłonie tak mocno, jakby od tego zależał cały świat. Perony pachniały mokrym węglem i kawą w plastikowym kubku. Serce drżało, gdy pociąg zbliżał się z hukiem, a ja w ostatniej chwili jeszcze raz przytulałam dziecko, wnuka, czasem tylko list w kieszeni. Ludzie machali chusteczkami, ktoś płakał, ktoś śpiewał cicho pod nosem. Panie, wtedy prosiłam Cię tylko o jedno, żebyś ich chronił w drodze, żeby zawsze wracali. Dziś, gdy słyszę dźwięk odjeżdżającego pociągu, czuję ten sam dreszcz, ale już więcej wdzięczności niż lęku, bo wiem, że Twoja opieka nie kończy się na peronie. Proszę Cię, Boże, niech każdy, kto wyrusza w swoją drogę, znajdzie bezpieczeństwo i otwarte ramiona po powrocie. Daj nam siłę do pożegnań i radość z powrotów.